1034 hektopaskale. Takie wielkie ciśnienie pokazuje na mojej pogodynce. Jeszcze w dodatku jest bardzo ciepło, 23,6 stopnia. Taka pogoda właśnie panuje i nie ma, no jest bardzo dużo chmur, ale takich zamazanych, zobaczcie. Zamazane chmury są, ale wszystko dobrze jest. No dam tu nagranie. Jeszcze rzut 1034 hektopaskale. I powiem wam coś. Nawet jeszcze się nie rozpoczęła wiosna, a już latają pierwsze muszki. Tak, przed oknem była taka jedna muszka. Już muszki latają. Okej, no to teraz pokażę tą pogodynkę. Tak, to jest pogodynka. To jest taka pogodynka, która ona już ma kilkanaście lat. Ona nawet jeszcze dobrze działa. Tak, taki wielki wyświetlacz. A, przepraszam teraz, ale muszę pokazać teraz tylko taką pogodynkę, której używam tak no trochę mniej częściej, ale to jest taka pogodynka, której używam dosyć rzadko, bo ona nie ma ile ciśnienia hektopaskali, bo to no i jest taka jeszcze taka wspaniała żabka. No więc no ta H ma to taki, no wiecie, skreślić A i zamiast H zrobić C, H. No wiecie co. Nie, ja teraz powiem. Ja teraz powiem coś dla nas. To teraz będą ciekawostki. Wiecie, że optymalne ciśnienie to 1013 hektopaskali. Jeżeli jest takie wysokie ciśnienie jak na przykład T, czyli 134, nie, 1034 hektopaskale, przepraszam, przejęzyczyłem się, ale no 1034 hektopaskale, no to ciśnienie jest zbyt wysokie dla osób rozchorowanych, a jeszcze wyższe ciśnienie ma być w poniedziałek albo w niedzielę 1046 hektopaskali.
I to wszystko w ciekawostkach. O, jeszcze jedna informacja, bo to jest pył saharyjski nad Polską. Teraz właśnie przeczytałem coś. Tak, to jest pył saharyjski nad Polską. Nadciąga też wyż Oliwier, a na mróz i wysokie ciśnienie. Co to oznacza dla rynków i ich upraw? Nie otworzę. A co? I to wszystko było w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na najnowsze filmy, bo będą kolejne filmy wrzucane. W niedzielę będzie pokazywane jeszcze większe ciśnienie. I to wszystko. Do zobaczenia.